Szczęść Boże, Justyna Zembrzuska. W południe zapraszam na informacje dnia. W Berlinie odbędą się dziś polsko-niemieckie konsultacje międzyrządowe. Wśród poruszanych tematów znajdą się m.in. kwestie dotyczące współpracy dwustronnej. Oczekuje się też konkretów ze strony Niemiec w sprawie pomnika upamiętniającego Polaków pomordowanych podczas II wojny światowej.
Konsultacje polsko-niemieckie odbywają się od 1997 roku. Za rządów Mateusza Morawieckiego rozmowy w tym formacie zostały wstrzymane i odżyły, gdy do władzy w Polsce wrócił Donald Tusk. Dziś konsultacje zaplanowane są w Berlinie pod przewodnictwem polskiego premiera i kanclerza Friedricha Merza. Wezmą w nich też udział ministrowie obu rządów.
Podczas spotkania poruszone będą kwestie dotyczące współpracy dwustronnej, bezpieczeństwa, obrony, infrastruktury oraz zagadnienia związane z agendą Unii Europejskiej.
Oprócz tego oczekuje się, że Niemcy ogłoszą harmonogram powstania w Berlinie stałego pomnika upamiętniającego polskie ofiary niemieckiej agresji podczas II wojny światowej. Polska od lat nie może się doczekać takiego upamiętnienia. W tym roku w stolicy Niemiec odsłonięto jedynie wielotonowy głaz, który ma stanowić czasowe upamiętnienie.
Powinno takie upamiętnienie już dawno powstać i to nie w postaci kamienia, przed którym w ogóle żaden minister nie powinien stanąć, tylko w postaci wielkiego centrum, wielkiego muzeum centrum razem z monumentem, który naprawdę te okrutne niemieckie zbrodnie na polskim narodzie we właściwy sposób pozwoli upamiętnić.
Były wiceszef MSZ, poseł PiSu Arkadiusz Mularczyk spodziewa się, że konsultacje przyniosą więcej gestów niż konkretów.
Fakty są takie, że w ciągu ostatnich 2 lat niewiele dobrego się wydarzyło w relacjach polsko-niemieckich, a powiedziałbym wręcz przeciwnie. Widzimy bardzo arogancką postawę ambasadora Niemiec, który podważa kwestię reparacji, twierdzi, że ten temat pomaga Putinowi rzekomo, więc myślę, że to raczej będzie takie teatrum dla społeczeństw w obu krajach.
Media donoszą, że Niemcy mają dziś Polsce zwrócić archiwa zakonu krzyżackiego oraz głowę świętego Jakuba Starszego, skradzioną po wojnie z Malborka. O dokumenty miał wnioskować jeszcze rząd PiSu.
O te dokumenty wystąpił do Niemców rząd Prawa i Sprawiedliwości w 2022 roku. Tusk nic do tego nie ma poza tym, że zlikwidował departament zajmujący się zwrotami zagrabionych dóbr kultury. Jego niemieckim kumplom 3 lata zajął zwrot ukradzionego właścicielom. To pokazówka, kolejna kompromitacja.
Polsko-niemieckie konsultacje mają ruszyć wczesnym popołudniem.
Rośnie spór pomiędzy prezydentem i koalicją rządzącą. Karol Nawrocki apeluje o odmrożenie w Sejmie jego inicjatyw. Z kolei parlamentarna większość próbuje wmówić opinii publicznej, że prezydent z automatu wetuje ustawy przegłosowane przez koalicję.
Prezydent Karol Nawrocki zaapelował w ubiegłym tygodniu o rzetelną i merytoryczną debatę nad regulacjami, które skierował do Sejmu. Na stronie Kancelarii Prezydenta pojawił się też licznik, który wskazuje, jak długo te projekty są mrożone przez marszałka Sejmu. W sumie do parlamentu trafiło już 13 inicjatyw prezydenta, z czego pierwsza 7 sierpnia, czyli dzień po zaprzysiężeniu.
Nie może być tak, że marszałek Czarzasty, który został posłem z liczbą 22 tysięcy głosów, będzie decydował za kolejnych 459 posłów, czy jakiś projekt pana prezydenta ma trafić pod obrady Sejmu, czy nie. To jest absolutnie antypaństwowe działanie. Liczymy na to, że pan marszałek Czarzasty się opamięta i te projekty trafią do prac parlamentarnych.
Włodzimierz Czarzasty w pierwszym orędziu zapowiedział stosowanie marszałkowskiego weta wobec projektów, które uzna za populistyczne czy destabilizujące. Tymczasem rządzący prezydenta oskarżają o blokowanie ustaw i próbują w mediach przypisać mu określenie wetomat. Ma to pokazywać rzekomą skalę wetowanych ustaw. Kancelaria prezydenta wylicza, że Karol Nawrocki zdecydowaną większość ustaw podpisał, a zawetował jedynie te szkodliwe.
Podpisał od początku urzędowania 88 ustaw, zawetował 15 ustaw, tych, które zawierały złe rozwiązania dla Polaków. Wracają rządzący do rozwiązań z kampanii wyborczej, kiedy nie potrafią merytorycznie rozmawiać z panem prezydentem, sięgają po kłamstwa, po manipulacje, po fejki.
W ostatnim czasie osią sporu pomiędzy prezydentem a rządem stała się nowela ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną, która pozwoli blokować nielegalne treści w internecie. Prezydent wskazał, że przepisy dążą do zabierania Polakom możliwości dzielenia się w sieci swoimi opiniami.
Posłowie Prawa i Sprawiedliwości krytykują wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który orzekł, że państwa członkowskie mają uznać związek par jednopłciowych zawarty w innym kraju wspólnoty i traktować go na równi z małżeństwem. To bezczelna ingerencja w porządek prawny państw członkowskich, ocenił dziś były premier Mateusz Morawiecki.
On nakazuje państwom członkowskim uznanie małżeństw homoseksualnych, które są zawarte w innym kraju członkowskim. To trochę tak, jakby w przypadku legalizacji narkotyków, a są takie kraje w Unii Europejskiej, Polska musiała również respektować przywóz narkotyków do naszego kraju, dlatego że w innym kraju, na przykład w Holandii, takie prawo zostało zagwarantowane. Nie może być na to naszej zgody. Wara od naszych dzieci. Ręce precz od polskich dzieci. W takiej sytuacji, jeżeli będziemy musieli respektować ten wyrok Trybunału Sprawiedliwości, to jednocześnie przecież to właśnie oznacza, że para homoseksualna z innego kraju będzie mogła korzystać ze wszystkich praw, tak jak gdyby była w Polsce małżeństwem. Do tego ten wyrok prowadzi. Nie może być tutaj absolutnie na to naszej zgody. Polska nie może być marionetką w ręku sędziów Trybunału Sprawiedliwości. Mamy do czynienia z przebudową porządku prawa wszystkich państw członkowskich, ale mnie interesuje Polska, więc będę mówił głównie o Polsce. Głęboka ingerencja w nasz porządek i uzurpowanie sobie, przyznawanie sobie nieistniejących wcześniej kompetencji. Kto dał prawo sędziom Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej do decydowania o polskiej rodzinie? Pytam. Gdzie jest prawo tych sędziów do decydowania o kształcie polskiej rodziny, o polskim prawie rodzinnym? Ręce precz od naszych dzieci, ręce precz od naszego prawa rodzinnego.
Obrońcy życia apelują do polskich europosłów o sprzeciw w sprawie inicjatywy postulującej finansowanie tzw. turystyki aborcyjnej dla obywatelek Unii Europejskiej. Można wesprzeć ich działanie, wysyłając maila do eurodeputowanych.
Jutro w Parlamencie Europejskim w Brukseli odbędzie się wysłuchanie publiczne w sprawie Europejskiej Inicjatywy Obywatelskiej Mój Głos, Mój Wybór. Zakłada ona stworzenie specjalnego mechanizmu finansowania zabijania dzieci poczętych w Polsce oraz innych krajach chroniących życie nienarodzonych. Wysłuchanie będzie stanowiło dla Komisji Europejskiej podstawę do tego, czy zdecyduje się przeznaczyć środki na ten cel.
Jeżeli do tego dojdzie, Polka, która będzie chciała dokonać aborcji, będzie mogła wyjechać do Niemiec, Francji czy Holandii i zrobić to na koszt podatnika europejskiego, czyli każdego z nas. W ten sposób też Unia Europejska kompletnie pominie przepisy krajowe w tej sprawie.
Obrońcy życia wskazują, że aby tak się nie stało, potrzebny jest udział polskich eurodeputowanych w jutrzejszym wysłuchaniu i stanowczy sprzeciw. Dlatego Polska Federacja Ruchów Obrony Życia zwróciła się do nich z apelem w tej sprawie. Na swoich stronach internetowych umieściła też listę maili do eurodeputowanych potencjalnie wspierających sprawę ochrony życia oraz propozycję listu, który można wysłać do polskich polityków.
Dzisiaj prosimy Was o zasypanie skrzynek pocztowych naszych eurodeputowanych, by jasno i wyraźnie zobaczyli, że w Polsce wiemy o tej decydującej debacie na temat życia i oczekujemy ich obecności i zajęcia stanowiska w jej trakcie.
Rezolucję wzywającą Komisję Europejską do wsparcia inicjatywy Mój Głos, Mój Wybór zaakceptowała już Komisja do Spraw Równości Kobiet i Równouprawnienia Parlamentu Europejskiego.
To próba upokorzenia ojca Tadeusza Rydzyka, tak o wezwaniu dyrektora Radia Maryja do prokuratury w rocznicę powstania rozgłośni mówił na naszej antenie socjolog profesor Arkadiusz Jabłoński. Przesłuchanie ma dotyczyć Muzeum Pamięć i Tożsamość. Obecny rząd dąży do zlikwidowania placówki.
Ojciec Tadeusz Rydzyk jest właściwie od samego początku powstania Radia Maryja obiektem różnego rodzaju skandalicznych, nieprawdziwych oskarżeń, a teraz jeszcze wykorzystywanie takich okazji, jak właśnie jubileusz radia po to, żeby w tym czasie dodatkowo upokarzać ojca Tadeusza Rydzyka, to jest ta forma właśnie rozliczenia, o których mówimy. No, bo trzeba po prostu łączyć rzeczy niekiedy zupełnie z sobą do siebie nieprzystające, wyciągać jakieś już obiegowe sformułowania dotyczące właśnie czy Radia Maryja, czy ojca Tadeusza Rydzyka. No i w ten sposób budzić taką atmosferę niechęci.
To już piąty dzień pierwszej zagranicznej podróży apostolskiej papieża Leona XIV. Po intensywnej wizycie w Turcji Ojciec Święty od wczoraj przebywa w Libanie. Na antenie telewizji Trwam transmisja poszczególnych punktów programu.
Pierwsza podróż apostolska Ojca Świętego Leona XIV. Papież odwiedził już Turcję, gdzie m.in. spotkał się z władzami kraju i przebywał w kluczowych miejscach dialogu międzyreligijnego. Wczoraj po południu papież przyleciał do Bejrutu. Tego samego dnia złożył wizytę u prezydenta Libanu. Dziś papież Leon XIV nawiedził grób świętego Szarbela, miejsce, do którego pielgrzymują wierni z całego świata, prosząc o modlitwę. Ojciec Święty powierzył wstawiennictwu świętego Szarbela potrzeby Kościoła, Libanu i świata.
Pour l'Église, nous demandons la communion, l'unité, en partant des familles, petites églises domestiques, puis dans les communautés paroissiales et diocésaines, jusqu'à l'Église universelle.
Dla Kościoła prosimy o komunię i jedność, począwszy od rodzin, małych kościołów domowych, poprzez wspólnoty parafialne i diecezjalne, aż po Kościół powszechny, komunia i jedność. A dla świata prosimy o pokój. Szczególnie błagamy o niego dla Libanu i całego Bliskiego Wschodu, ale dobrze wiemy i święci nam o tym przypominają, że nie ma pokoju bez nawrócenia serc.
Communion, unité. Et pour le monde, nous demandons la paix. Nous l'implorons tout particulièrement pour
Kolejnym punktem pielgrzymki jest sanktuarium Matki Bożej Pani Libanu w Harisie, nazywanej libańską Częstochową. Tam Ojciec Święty spotkał się z duchowieństwem oraz osobami zaangażowanymi w działalność duszpasterską.
L'ancre est l'un des symboles contenus dans le logo de ce voyage.
Jednym z symboli zawartych w logo tej podróży jest kotwica. Papież Franciszek często przywoływał ją w swoich przemówieniach jako znak wiary, który pozwala zawsze iść dalej, nawet w najmroczniejszych chwilach, aż do nieba.
Le pape François l'évoquait souvent dans ses discours comme un signe de foi qui permet d'aller toujours plus loin. Si nous voulons Construire la paix.
Jeśli chcemy budować pokój, zakotwiczmy się w niebie i kierując się tam mocno, kochajmy bez obawy utraty tego, co przemija i dawajmy bez miary.
Po południu ekumeniczne i międzyreligijne spotkanie na Placu Męczenników w Bejrucie. Papież spotka się również z młodzieżą. Jutro ostatni dzień podróży apostolskiej Ojca Świętego Leona XIV do Turcji i Libanu. Transmisja z poszczególnych punktów pielgrzymki na antenie telewizji Trwam i Radia Maryja.
Trwają rozmowy pokojowe w sprawie Ukrainy. Na Florydzie doszło do spotkania przedstawicieli amerykańskiej i ukraińskiej delegacji. Kolejnym etapem konsultacji ma być przedstawienie planu pokojowego Moskwie.
Administracja prezydenta Stanów Zjednoczonych przedstawiła w ubiegłym tygodniu Ukrainie plan pokojowy liczący 28 punktów. Dokument przewidywał m.in. ograniczenie liczebności ukraińskiej armii do 600 tysięcy żołnierzy, rezygnację z aspiracji do NATO czy oddanie Rosji części okupowanych terytoriów. Po rozmowach amerykańsko-ukraińskich w Genewie dokument uszczuplono do 19 punktów. Wczoraj odbył się kolejny etap konsultacji, tym razem na Florydzie. Po rozmowach sekretarz stanu USA Marco Rubio ocenił je jako bardzo owocne.
Naszym celem jest zakończenie wojny, ale chodzi o coś więcej niż tylko zakończenie wojny. Nie chcemy tylko zakończyć wojnę. Chcemy również zapewnić Ukrainie bezpieczeństwo na zawsze, aby nigdy więcej nie musiała stawiać czoła kolejnej inwazji. I co równie ważne, chcemy, aby weszła w epokę prawdziwego dobrobytu.
Ukraina stoi w obliczu trudnych problemów, które nie pomagają w zakończeniu wojny. Mimo to prezydent Donald Trump wyraził przekonanie, że jest duża szansa na zawarcie porozumienia.
Mamy do czynienia z sytuacją korupcyjną, która nie pomaga, ale myślę, że jest duża szansa, że uda nam się dojść do porozumienia.
Do spotkania na Florydzie odniósł się także prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Jestem wdzięczny Stanom Zjednoczonym, zespołowi prezydenta Trumpa i osobiście prezydentowi za czas poświęcony tak intensywnie na określenie kroków mających na celu zakończenie wojny. Będziemy kontynuować pracę.
Prezydent Stanów Zjednoczonych poinformował również, że jeszcze w tym tygodniu strona amerykańska ma przedstawić Putinowi projekt planu pokojowego. Do Moskwy ma polecieć m.in. Steve Witkoff, specjalny wysłannik USA do spraw Bliskiego Wschodu.
Napięcie na linii Stany Zjednoczone-Wenezuela ciągle rośnie. Prezydenci rozmawiali telefonicznie w niedzielę.
Administracja Donalda Trumpa rozważa kroki wobec Wenezueli, aby zwalczać, jak to określa, rolę Maduro w dostarczeniu nielegalnych narkotyków, które doprowadziły do śmierci Amerykanów. W piątek dziennik New York Times, powołując się na źródła, napisał, że Trump w ubiegłym tygodniu odbył rozmowę telefoniczną z przywódcą Wenezueli. Dziennikarze zapytali o to amerykańskiego przywódcę.
Nie chcę tego komentować. Odpowiedź brzmi tak. I nie, nie mogę wam powiedzieć więcej.
Według New York Timesa podczas rozmowy omówiono potencjalne spotkanie liderów w USA. Trump miał również powiedzieć, że jeśli Maduro nie odda władzy, USA rozważą inne opcje, w tym użycie siły. Do rozmowy doszło kilka dni po tym, jak Departament Stanu USA uznał wenezuelski kartel Słońc za organizację terrorystyczną. Waszyngton oskarża przy tym Maduro o stanie na czele grupy. Caracas kategorycznie zaprzecza tym zarzutom i twierdzi, że to pretekst do siłowej zmiany władzy w Wenezueli i przejęcia kontroli nad złożami ropy naftowej. W sobotę Trump ogłosił w mediach, że przestrzeń powietrza nad Wenezuelą powinna być uznana za zamkniętą.
Do wszystkich linii lotniczych, pilotów, handlarzy narkotyków i handlarzy ludźmi. Proszę, uznajcie przestrzeń powietrzną nad Wenezuelą i wokół niej za zamkniętą w całości. Dziękuję za uwagę.
Wenezuelski rząd potępił ten wpis i określił go mianem kolonialnej groźby.
W informacjach dnia to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę spokojnego popołudnia. Z Panem Bogiem.